Trafiasz do więzienia, a powietrze wydaje się cięższe w chwili, gdy stalowe drzwi zatrzaskują się za tobą z hukiem. Kajdanki spa... Zęby. Trafiasz do więzienia, a powietrze wydaje się cięższe w chwili, gdy stalowe drzwi zatrzaskują się za tobą z hukiem. Kajdanki spadają, ale wszystkie oczy wciąż są zwrócone na ciebie. Rozglądasz się od lewej do prawej, tylko po to, by zobaczyć więźniów mierzących cię wzrokiem jak wilki wokół rannego jelenia. W pierwszym tygodniu jesteś jak świeże mięso.
<laughs> Didi.
Od wpychania się w kolejki po jedzenie po potknięcia pod prysznicem, szybko odkrywasz, że w więzieniu okazywanie słabości to zaproszenie do bicia. Więc przestajesz, zaczynasz robić pompki, a twoja klatka piersiowa płonie, burpees.
Ale się psycha musi zmienić w takim więzieniu. Wyobraźcie sobie, jak trafiacie do więzienia na przykład, bo nie wiem, wasza księgowa była chujowa i źle płaciliście podatki. I idziecie tak o na luźny rok albo trzy lata do więzienia. Gdzie wy nie jesteście zakapiorem, nie jesteście jakimś e, wojownikiem, tylko jesteście zwykłym gościem, który trafił tam z przypadku, ale prawnie ma to sens. I radźcie sobie, kurwa, z tymi mordercami, gwałcicielami i tak dalej.
Ci się zamazuje. Szybko zaczynasz podnosić wszystko, co ciężkie, co wpadnie ci w ręce. Jak zwykle, bójki trwają. Ale tym razem w końcu wygrywasz. Kilka miesięcy później ludzie znają twoje imię. Więźniowie zaczynają kiwać głowami na podwórku. Gangi zaczynają wysyłać swoich ludzi do twojej celi nie po to, żeby cię pobili, ale żeby zaprosić cię do swojej grupy. Jak zwykle zostajesz sam, ale szacunek to teraz twoje. Zasłużyłeś na niego i wszyscy to dostrzegają. Nie było łatwo, ale w końcu wspiąłeś się po szczeblach aprobaty w więzieniu. Pewnej nocy wracasz do celi i nie możesz się oprzeć wrażeniu, że coś jest nie tak. Zaglądasz do środka tylko po to, by znaleźć chudego nowicjusza przewiniętego na szczycie łóżka. Twojego łóżka. Byłeś zamknięty wystarczająco długo, by wiedzieć, że to, co robi ten człowiek, jest jednym z największych przejawów braku szacunku w więzieniu. Ale ten człowiek wydaje się nieświadomy kultury. Jest półśpiący z głową na twojej poduszce, jakby był właścicielem tego miejsca. Hej, hej, obudź się. Co?
Nie widzisz, że próbuję złapać trochę snu?
Zejdź z mojego łóżka. Człowieku, jest za wcześnie na to. Po prostu odejdź. Wszyscy patrzą. To największy brak szacunku, jaki otrzymałeś od miesięcy i wpadasz w furię do tego stopnia, że w końcu decydujesz, że dość. Chwytasz chudego mężczyznę i zrywasz go ze swojego łóżka piętrowego, rzucając nim o podłogę w mgnieniu oka. Nie tracąc sekundy, zaczynasz go atakować, jakby to była niczyja sprawa. Więźniowie wybiegają z cel i tworzą tłum między wami, podekscytowani walką. Wasze pięści łączą się raz po raz, a wokół ciebie wybuchają wiwaty ze wszystkich stron. Zamykasz go w ciasnym uchwycie na głowę, a twoje mięśnie napinają się. On wymachuje bez celu rękami, a z oczu i nosa ciekną czarne płyny.
A gdzie jest kurwa policja?
Przywódcy gangu zaczynają obstawiać, kto wygra walkę dla zabawy, ale widać, że wygrywasz z łatwością. I wtedy to się dzieje. Ból tak ostry i oślepiający, że wydaje się nierealny. Naprawdę nie chcesz patrzeć, ale i tak patrzysz z niedowierzaniem. To nie było tylko przeczucie. Twój mózg miał rację. Koleś dosłownie gryzie twój krzyk jak banshee.
To dźwięk, którego nawet nie rozpoznajesz, że pochodzi od ciebie, ale teraz nie obchodzi cię to.
O! O! Ale szczerze powiem wam coś tak. Jakbym był bliski śmierci, też bym chapnął za dzidę i kurwa zaczął ją gryźć, nie?
Zaczynasz go drapać, bić i uderzać. Niestety odkrywasz tylko, że im częściej go bijesz, tym mocniej go gryzie. Kiedy zaczynasz czuć rozrywanie tkanek, twoje ciosy przeradzają się w desperackie prośby, żeby przestał. Nie słucha, tłum już nie wiwatuje, a nawet weterani wyglądają na chorych. Zaczynasz błagać strażników o interwencję, ale kiedy wpadają i go od ciebie odrywają, jest już za późno. Znajdujesz się na podłodze, drgający, nieprzytomny, z obrażeniami zagrażającymi życiu. Personel medyczny robi wszystko, co w jego mocy, żeby cię uratować, ale jesteś złamany w sposób, którego nie da się cofnąć.
Ja pierdolę.
Ten incydent miał miejsce w Ganie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Obaj mężczyźni wdali się w sprzeczkę, która doprowadziła do tej bezwstydnie przerażającej bójki. Podejrzany, który popełnił przestępstwo, został ponownie postawiony przed sądem, gdzie otrzymał wyrok za swój atak. Zawsze pamiętaj, aby chronić swoją biżuterię.
<laughs>
Incydent z zamrażarką. dwunastego stycznia trzydziestego trzeciego roku letni mężczyzna został przewieziony do więzienia hrabstwa Walker, zdezorientowany, niedożywiony i chory. Jego kuzyn wezwał pomoc, mając nadzieję, że policja przywiezie karetkę i udzieli mu pomocy medycznej. Jednak zastępcy szeryfa przybyli na miejsce pierwsi i zgłosili, że mężczyzna wymachiwał bronią i oddał strzał w kierunku funkcjonariuszy, po czym pobiegł do lasu. Kiedy w końcu go zatrzymali, okazało się, że jest niedożywiony i w stanie całkowitego majaczenia, a jego jedynymi komentarzami były bełkotliwe gadanie o portalach do piekła.
How are you doing today?
Zamiast zabrać mężczyznę do szpitala, funkcjonariusze zamknęli go w zimnej celi i z jakiegoś powodu zdjęli mu ubranie. Od momentu, gdy drzwi się zatrzasnęły, zimno zaczęło go dręczyć. Kości, zmieniając skórę w gęsią skórkę i sprawiało, że zęby szczękały, aż szczęka bolała. Każdy oddech unosił się w powietrzu niczym w noc Bożego Narodzenia, a mężczyzna zaczął drżeć tak gwałtownie, że aż bolało. Funkcjonariusz stwierdził, że takie traktowanie było właściwe, skoro mężczyzna strzelił do funkcjonariuszy. Niektórzy strażnicy stwierdzili nawet, że policjanci powinni byli po prostu do niego strzelać, zamiast przyprowadzać go żywego do więzienia. Mijały dni bez jedzenia, ciepła i opieki medycznej, aż pewnego dnia w końcu wyprowadzono go z celi. Jednak nie było ku temu żadnego powodu. Pomimo przebywania w lodowatej celi z temperaturą spadającą poniżej trzydziestu stopni Celsjusza przez prawie tydzień, funkcjonariusze nadal uważali, że te warunki są dla niego zbyt komfortowe. Ku przerażeniu mężczyzny chcieli go zamknąć w kuchennej zamrażarce więziennej. Wyciągnęliby go z celi i potraktowali paralizatorem tak gwałtownie, że straciłby protezę. Z skutymi nadgarstkami i kostkami wrzuciliby go na metalowe krzesło, związali i zostawili w zamrażarce. Powietrze w środku było gryzące.
Co to kurwa ma być?
Ciepła, jaką jego ciało mogło wcześniej utrzymać, została natychmiast wyssana. Jego
To jest podobne do tej historii, nie wiem czy, czy, czy słyszeliście o takim incydencie, że powiedzmy Tomek był poszukiwany przez policję.
A Rafał wracał z imprezy, czyli wy sobie wyobraźcie sobie, że wy jesteście takim Rafałem i wy wracacie z imprezy na szósta, szósta, piąta rano. I policja do was podchodzi i mówi, o, ty jesteś Tomek, kurwa, tak? On mówi, nie no, ja Rafał jestem. Nie no, kurwa, wyglądasz jak Tomek. Zabieramy cię na wytrzeźwiałkę. Kajdany, biorą cię na wytrzeźwiałkę, tam gdzieś do celi, przesłuchanie, nie wierzą ci, że jesteś Rafałem. No i w pewnym momencie zaczynają się z tobą bawić. Strzelają do ciebie paralizatorem, raz, drugi, w końcu zaczynasz się rzucać, więc strzelają bardziej, bardziej i w końcu umierasz. Rozumiecie to? To jest popierdolone. A ta historia jest ogólnie prawdziwa. E, policji, e, policjanci poszli siedzieć, nie jakoś długo, na pięć lat, a wszystko było wiadome, bo paralizatory mają nagrania dźwięku i widok.
Zapłonęło gorączką, a potem znów zrobiło się zimne, jakby nie mogło się zdecydować, czy walczyć, czy się poddać. Ciszę wypełniał szum agregatu chłodniczego. Jego palce zesztywniały, usta zsiniały, a mężczyzna zamierał z każdą sekundą na tym krześle, czując się jak my. Kiedy przenieśli go z powrotem do celi, podłoga była zaśmiecona śmieciami. Leżał tam nieruchomo, z widocznymi żebrami, oddychając płytko. Na chwilę pojawiła się pielęgniarka, stanęła w drzwiach, po czym zgasiła światło i zostawiła go w ciemności. Strażnicy przechodzili obok jego celi, niektórzy zatrzymywali się, żeby popatrzeć, inni po prostu przechodzili.
Hm.
Żaden nie zbliżył się do niego. Po dwóch tygodniach czystego horroru funkcjonariusze zabrali go do szpitala. Normalna temperatura ciała człowieka powinna wynosić około trzydzieści sześć stopni Celsjusza, dziewięćdziesiąt osiem i sześć dziesiątych stopnia Fahrenheita. Ale kiedy go przywieziono, oddychał zaledwie dwa razy na minutę, jego tętno było praktycznie nieistniejące, a jego temperatura ciała dwadzieścia dwa stopnie Celsjusza, siedemdziesiąt dwa stopnie Fahrenheita.
Jakie to wyczerpanie.
Lekarze próbowali go ogrzać i zrobili wszystko, co w ich mocy, aby odepchnąć jego ciało od krawędzi, ale niestety było za późno. W oficjalnym raporcie funkcjonariusze skłamali, twierdząc, że był całkowicie zdrowy, kiedy opuścił więzienie, a przyczyną była hipotermia. Ale tak naprawdę zamrozili go żywcem.
Skąd się dowiedzieli?
Na szczęście dziesięciu pracowników więzienia zostanie osądzonych i oskarżonych w związku z tym incydentem. Niech takie sytuacje zachęcą cię do dobrego poznania prawa i twoich praw jako cywila. Niech również będą przypomnieniem dla ludzi takich jak ty i ja, aby nie odwracać wzroku, gdy ci u władzy traktują ludzi z okrucieństwem. Na palu najpierw wyświadczysz wystarczająco dużo przysług innym więźniom, żeby kupili ci masło orzechowe w kantynie. Następnie zjadasz masło orzechowe, wylizujesz słoik do czysta i trzymasz go w ukryciu.
<laughs>
Następnie kradniesz trochę cukru z kuchni więziennej i silne środki czyszczące, takie jak wybielacz lub amoniak. Gdy już masz wszystkie potrzebne rzeczy, wracasz do kuchni i przekupujesz więźnia pracującego w kuchni, aby dał ci dostęp do kuchenki i garnków w środku. Następnie szybko zagotuj wrzątek i powoli wlej go do słoika z masłem orzechowym, aby się nie roztopił i nie odkształcił pojemnika. Na koniec przemyć wrzątek z powrotem do celi i wymieszaj w nim resztę składników.
Co on kurwa kom- kombinował?
A kiedy zobaczysz, że twój wróg siada do obiadu, zaatakuj. Ta mikstura nazywa się więzienny napalm i jest jedną z najniebezpieczniejszych, a zarazem najpowszechniejszych broni używanych w amerykańskich więzieniach.
<gasps> O ja pierdolę.
Ta przerażająca mieszanka rozpryskuje się na tobie i przykleja do skóry, paląc twoje ciało na śmierć. Trudno się jej pozbyć i pali cię długo po zakończeniu ataku ze względu na swoją lepkość. Dlatego nazywa się więzienny napalm. W sierpniu dwa tysiące trzynastego roku dwudziestoczteroletni mężczyzna został skazany na dwadzieścia lat więzienia za omyłkowe napadnięcie na niewinną młodą dziewczynę, co doprowadziło do jej tragicznej śmierci.
Zagwałcili go? Jak kurwa muszą mu głowę napaść?
Społeczność była tym faktem absolutnie wściekła, a osoby spoza więzienia wyznaczyły za jego głowę nagrodę w wysokości trzynastu tysięcy dolarów, którą więźniowie mieli mu wymierzyć. Po serii nieudanych ataków mężczyzna został umieszczony w celi ochronnej z dwoma innymi więźniami.
<laughs>
Co jednak przerażające, około godziny dwudziestej trzeciej mężczyzna szykował się do snu, gdy jeden z więźniów w celi szybko przycisnął go do podłogi, a drugi magicznie odsłonił parującą miksturę, tak zgadliście, więziennego napalu. To, co czyni tę sprawę przerażającą, to fakt, że mężczyźni nie tylko oblepili go napalmem, jak to się zazwyczaj robi.
Ja. Dobra, ale jak ci idioci dostaną kasę? <laughs>
Woli wlewać mu wrzącą ciecz do gardła, powodując poważne obrażenia narządów wewnętrznych mężczyzny. Potem resztę wylali na jego twarz, oczy, usta i uszy. Funkcjonariusze szybko interweniowali, ale na widok mężczyzny donosili, że przypominał przerażająco żywego zombie. Więc, e, skoro już o tym mowa, chodźcie do szkoły, podążajcie za swoimi pasjami i proszę, na miłość boską, nie wylądujcie w więzieniu.
No nie chcę, nie chcę.
Miłego dnia.
Dzięki, stary. O Boże.